Bardzo wartościowym, bezpośrednim produktem pasiecznym jest mleczko pszczele. Jest to substancja, którą młode pszczółki karmicielki karmią larwy mateczne, larwy trutowe oraz larwy pszczele w wieku do 3 dni. Oprócz larw mleczko pszczele otrzymuje również matka pszczela. Jest karmiona przez całe swoje życie przez pszczółki wchodzące w skład jej świty. Mleczko pszczele zawiera praktycznie wszystkie składniki pokarmowe potrzebne do rozwoju organizmu zwierzęcego. Jest więc również doskonałą odżywką dla ludzi. Wydzielane jest w gruczołach gardzielowych młodych pszczół robotnic zwanych karmicielkami. Mleczko to pozyskuje się z trzydniowych mateczników. Dlatego trzydniowych, że larwa mateczna w trzecim dniu swojego życia ma najwięcej mleczka, pływa wręcz w mleczku w mateczniku. Jeżeli opóźnimy pozyskiwanie mleczka, to będzie go mniej, ponieważ larwa będzie już większa i tego mleczka będzie spożywać więcej. Do wysysania mleczka z mateczników służy specjalistyczne urządzenie, czyli specjalna pompa, którą to mleczko wysysamy do pojemników wykonanych z ciemnego szkła. Bierzemy trzydniowe mateczniki, przygotowujemy je do usunięcia mleczka. Następnie usuwamy larwy mateczne. Uruchamiamy urządzenie i wysysamy mleczko.